Siema, siemandero, tutaj ja, Drzery88, witam Was serdecznie, dawno mnie nie było. Dzisiaj Wam przedstawię blok dekoracyjny oraz podziemie, w sensie podziemny parking, ewentualnie może jakieś miejsce składowania jakichś rzeczy. Już jest początek, także tyle dobrego. I teraz Wam pokażę. Najpierw za mną. O, mieliście mały spoiler. Tutaj jednak zalesiłem. Nie chciałem nic stawiać, więc zalesiłem ten skrawek tutaj. I tak wygląda blok dekoracyjny. Jest duży. Ma w sumie wszystkie trzy piętra i mniej więcej z góry wygląda tak. Tutaj mamy oczywiście jakieś pojemniki z gazem. Tutaj, o. I tutaj mamy jakąś elektronikę z przekreśloną czachą. Oczywiście antenka, jakieś tam te wentylatory. O, i proszę. Blok nowoczesny, obiekt dekoracyjny. Czy nie jest do kupienia? Nie jest do kupienia, ponieważ być może będę robił jeszcze z parę takich, bo one są dosyć proste do zrobienia. Także może jeszcze będę robił takie, nie? Takie. W środku oczywiście nic nie ma. Dosłownie, możecie sobie nawet wejść, o, pusto. Nie? Ale jakby ktoś chciał zagospodarować oczywiście oprócz tego, to oczywiście może, nie? Bo tutaj będzie mógł sobie wziąć deweloperkę. Ale na razie póki co tak to wygląda. Z tej strony oczywiście schody przeciwpożarowe, oczywiście na samą górę, żeby jakoś tu się dostać. No i tutaj oczywiście każdy pięterko ma własny balkonik. O, możecie sobie popatrzeć, posłuchać. Tak to wygląda mniej więcej. Nie jest to jakieś duże, ale trochę zajęło czasu. Tutaj też trochę zalesiłem. Będzie szła oczywiście dróżka. O. I tutaj jest podziemny parking albo jakieś takie miejsce do składowania. Także sobie, o. Na razie to jest tylko początkowe, więc tutaj więcej nic nie ma, nie? Do tego miejsca sobie po prostu doszedłem. No i tutaj będę musiał rozplanować, co postawić, nie? I gdzie. Bo tutaj oczywiście, wiadomo, idą te katakumby, tak. <laughs> Ścieki idą, a nie katakumby. <laughs> Chociaż to jest niezły pomysł. Gdzieś tam zrobić katakumby. Niezły pomysł. Może się przyjmie, nie? No tak to wygląda. Na razie pociągów nie robiłem, ani nikt nie robił, więc na razie stoją pociągi. O, tutaj.
Jeżeli ktoś chce przyjść do mnie i zrobić pociągi, to zapraszam, nie? Nie muszą być konkretnie tutaj, mogą być gdzieś tam. No, tak wygląda więc ten, że tak powiem, domek dekoracyjny. Nie jest to dużo, ale dawno nie nagrywałem. <laughs> Więc jest, nie? Tak wygląda z ziemi. No i co? Ogłoszenia jakieś są? Nie ma. Także jeżeli byście chcieli wejść na serwer, zapraszam. Być może będę niedługo robił Discorda. Może. Albo będę robił Snapa. Wtedy jak coś dam jakiś znać, nie? Ewentualnie, co? Zapraszam do siebie Jerzy Jankowski, ewentualnie Drzery88. Nawet na Facebooka, nie? Dobra, to co? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i co? Do zobaczenia, nie? Na razie.